Cześć, to Łukasz Woźny. Za nami przynajmniej dwa mecze każdej serii tegorocznych playoffów. Wyciągnąłem z nich kilka rzeczy, które zwróciły moją uwagę. Zaczynamy! Miami Heat na osiem minut przed końcem spotkania numer dwa przegrywali w Cleveland trzynastoma punktami. W pięć minut udało im się skrócić dystans do dwóch punktów. Do meczu przywróciła ich lepsza obrona na obwodzie, nagle mniej chętnie oddająca Cavs korzystne switche i sprytnie podwajająca, jeżeli do nich doszło. W ataku Heat przypomnieli sobie, że mogą wyciągać Dariusa Garlanda po zmianach krycia lub korzystać z jego pomyłek. Pokazali tego więcej w pierwszej kwarcie, kiedy szukali takich akcji dla Andrew Wigginsa. W trzech posiadaniach trafił rzut z półdystansu, rozrzucił piłkę do Bama Adebayo na trójkę w rogu i raz dał się zablokować po minięciu Garlanda. Heat zorientowali się także, że pilnowany przez Garlanda Davion Mitchell sam może coś zrobić na piłce. Cavs nie próbowali ratować złych matchupów zmianami krycia bez piłki. Kilka takowych widzieliśmy w meczu numer jeden od Evana Mobleya, który z różnym skutkiem starał się pomóc kolegom. Kenny Atkinson na run Miami odpowiedział przeniesieniem krycia. Donovan Mitchell krył Daviona Mitchella, a Garland został wrzucony na rozciągającego grę w rogu Haywooda Highsmitha. To wybiło z rytmu ofensywę Heat, którzy z Highsmithem nie szukali zasłon, dzięki czemu Garland był pod tym względem bezpieczny. Drużyna z Florydy po tej zmianie zdobyła pięć punktów w siedmiu posiadaniach, licząc do momentu, w którym mecz nie był zamknięty. Raz udało się to po trójce Highsmitha z rogu. Po drugiej stronie parkietu nagle gorący zrobił się Donovan Mitchell, który punktował po dwójkowych akcjach z bronionym przez Tylera Herro Maxem Strusem. Heat zmieniali w nich krycie, próbowali też hedżować te akcje i dać czas na powrót obrońcy, lecz w drugiej kwarcie już widzieliśmy, że zostawia to Mitchellowi za dużo czasu i miejsca na podjęcie decyzji. Herro w dwóch meczach został wyciągnięty na zasłonie w pick and rollach aż pięćdziesiąt razy. Heat tracą w tych akcjach jeden przecinek dwa punktu na posiadanie. Ofensywa Miami nie była w stanie odpowiedzieć na eksplozję Mitchella, bo choć udawało się generować dobre pozycje, to dla strzelców, z których odpuszczaniem Cavs czuli się komfortowo. Timberwolves w pierwszym meczu serii z Lakers zdobyli aż dwadzieścia siedem punktów po trójkach z rogów, trafiając dziewięć z dwunastu takich rzutów. W kolejnym spotkaniu spudłowali wszystkie cztery próby z narożników. Z dwudziestu pozostałych trójek trafili tylko pięć, po tym jak wcześniej na punkty zamienili jedenaście z dwudziestu siedmiu rzutów za trzy nie pochodzących z rogów. Część tych pozycji nadal była wolna w drugim meczu, zwłaszcza w kontrach. Lakers nie przesadzali aż tak bardzo z pomocą, starali się przerwać kozioł zawodnikowi z piłką bez odpuszczania pilnowanego strzelca. Do tego zagrali bardziej fizycznie i byli lepsi w swoim schemacie przechodzenia z obrony jeden na jeden do strefy w niektórych posiadaniach, gdy Anthony Edwards miał piłkę na szczycie. Lider Minnesoty w otwierającym serię meczu uzbierał dziewięć asyst. W następnym spotkaniu miał ich zero. Złożyło się na to kilka czynników. Pudła kolegów z dobrych pozycji,
It's a three by Randle.
Niedostrzeżenie lepiej ustawionych partnerów czy gorszy spacing, zwłaszcza w ustawieniach z Rudim Gobertem. Center Wilków był celem dla Lakers w izolacjach po zmianach krycia, w których Minnesota po dwóch spotkaniach traci jeden przecinek zero siedem punktu na posiadanie. Jednak to atak decyduje o tym, że Gobert mecz numer dwa kończył na ławce rezerwowych. Francuz w ofensywie zupełnie nie potrafi pokazać swojej przewagi wzrostu. Przeciwnicy mogą od niego podwajać w pick and rollach i stawiać przeciwko jego decyzyjności.
Gobert on the move, slicing inside to the hole. Tried to
Przy wjazdach kolegów nie pomaga im swoimi zasłonami. Jeżeli blisko kosza nie dostanie podania, łatwo od niego wysłać pomoc. Wolves mieli posiadania, kiedy przy linii końcowej było dwóch zawodników, po minięciu pierwszego obrońcy Lakers mogli bez konsekwencji wysłać następnego. Gobert miał tylko sześć zbiórek, kilka razy nie zebrał piłki w sytuacjach, które pójdą na jego konto. Jest największym zawodnikiem na parkiecie, musi zacząć jako taki grać. Cade Cunningham w swoim debiucie w playoffach zdobył dwadzieścia jeden punktów, trafiając osiem z dwudziestu jeden oddanych rzutów. W drugim meczu uzbierał już trzydzieści trzy oczka na jedenaście na dwadzieścia jeden z gry, jednocześnie oddając dwanaście rzutów wolnych, o siedem więcej niż w pierwszym meczu z Knicks. Jedną z małych rzeczy, które pomogły liderowi Pistons, były lepsze zasłony. Pojawiło się w nich więcej celowości. O G Anunoby na zasłonach stawianych przez centra Pistons lub zawodnika pilnowanego przez Jalena Brunsona stara się wrócić do Cade'a. W drugim meczu nieco ciężej było mu nadążyć. Niektóre zasłony były nieoczywiste. Na tym przykładzie Cade poszedł od zasłony, a i tak Jalen Duren zdołał zahaczyć Anunobiego. Duren nie był zainteresowany ścięciem do kosza, a wypracowaniem koledze lepszej pozycji. Jednak to nie one przyczyniły się do zdobycia punktów w decydującym posiadaniu, a dwójkowa akcja z udziałem Dennisa Schroedera i Tobiasa Harrisa. Ta kombinacja sprawdzała się na przestrzeni meczu i pozwalała generować dobre pozycje w minutach granych bez Cade'a. W drugiej kwarcie Schroeder miał po takiej akcji wjazd do kosza. Na początku czwartej kwarty Pistons mogli w ten sposób polować na Brunsona, który pilnował Schroedera. Tobias najpierw trafił rzut z półdystansu po podwojeniu Niemca, a w następnym posiadaniu znalazł na dobrej pozycji Malika Beasleya.
Beasley off the rim.
Chwilę później Schroeder trafił trójkę po lekkim wyjściu do pomocy do Brunsona.
Off the rim, backboard and down.
No i na minutę przed końcem Knicks nadal nie byli dobrze przygotowani na tę akcję, nie dogadując się na rescreenie do zmiany krycia i pozostawiając Schroederowi pozycję na dystansie. W meczu numer trzy Knicks nie zaczynali czwartej kwarty z Brunsonem. Dzięki temu pick and rolle Schroedera z Tobiasem nie były dla Pistons już tak atrakcyjne i musieli szukać punktów w inny sposób. Dodatkowo Brunson zamiast Schroedera bronił często Tima Hardawaya juniora, który jest dobrym screenerem, ale ma gorsze podanie otwierające. Na cztery minuty przed końcem spotkania Thibs wziął czas, żeby przesunąć Brunsona na Hardawaya na stałe. W ten sposób Knicks osłabili swoją obronę w dwójkowych akcjach Cade'a z Hardawayem, ale zabrali kombinację Schroedera z Tobiasem.
Magic prowadzili do przerwy pierwszego meczu z Celtics jednym punktem, by w drugiej połowie zdobyć tylko trzydzieści siedem punktów i przegrać siedemnastoma oczkami. Przyczyn jest kilka, ale ta główna to Jrue Holiday, a w zasadzie kluczowe usprawnienie, jakie z jego udziałem poczynił w przerwie Joe Mazzulla. Od początku drugiej połowy Holiday krył Paolo Banchero lub Franza Wagnera w niektórych posiadaniach, w których Niemiec wyprowadzał piłkę. Pierwsze pięć i pół minuty trzeciej kwarty to był jeden z najlepszych fragmentów w obronie od jednego zawodnika. W tym czasie Magic zdobyli cztery punkty, dwa razy po tym, jak udało im się zmienić krycie z zawodnika pilnowanego przez Jrue. To było drugie usprawnienie po przerwie Celtics, aby próbować nie zmieniać krycia na zasłonach z Derrickiem White'em. Rozgrywający Celtics został też przeniesiony z Corego Josepha do krycia Caldwella Pope'a, z którym trudniej było szukać zasłon. Mistrzowie N B A potrafili także przewidywać plany przeciwnika. Tutaj Jaylen Brown rozpoznaje, że K C P jest po stronie z Banchero i Wagnerem, w związku z czym przejmuje jego krycie i pokazuje, aby White poszedł na drugą stronę. Magic rzeczywiście zagrali zasłonę bez piłki z K C P, ale do niczego nie doprowadziła. Co istotne, dobra obrona napędzała kontry. Aż osiemnaście posiadań Celtics z wszystkich osiemdziesięciu trzech zaczęło się w transition. Mistrzowie N B A zdobyli w nich jeden przecinek siedemdziesiąt dziewięć punktu na posiadanie, w tym aż dwa przecinek trzydzieści siedem po przechwytach. W przypadku Magic tylko pięć posiadań zaczęło się w transition, w takowych uzbierali łącznie dwa punkty. Jedną z akcji, na której Los Angeles Clippers polegali w czwartej kwarcie i dogrywce meczu numer jeden z Denver Nuggets, była podwójna zasłona dla Jamesa Hardena. Pierwsza miała na celu wymusić korzystną zmianę krycia dla Hardena, druga była przejściem do pick and rolla z Ivicą Zubacem. Clippers w tym czasie skorzystali z tej zagrywki sześć razy, ale im dalej w mecz, tym z gorszym skutkiem. W drugim spotkaniu sięgnęli po nią już tylko trzykrotnie. Przejdźmy przez te posiadania, aby sprawdzić dlaczego. Pierwszą zasłonę stawia Batum, Nuggets zmieniają na niej krycie, a na drugiej zasłonie podwajają Hardena. Obrońca początkowo broniący Hardena zrotował do rolującego Zubaca, co otworzyło dla Batuma pozycję na dystansie. W następnym posiadaniu Nuggets jeszcze raz zmienili krycie na pierwszej zasłonie, ale obrońca po switchu już nie odpuścił Batuma. Ponadto Nikola Jokic nie wyszedł do podwojenia, a zaczekał niżej i także zmienił krycie. Harden rozrzucił piłkę do rogu, ale rozciągający grę Derrick Jones junior nie zdecydował się na rzut, tylko podanie zwrotne do Hardena. Brodacz rozpoznał zmianę krycia i podał piłkę do Zubaca, którego krył Jamal Murray. Tu już widzimy kolejne posiadanie. Nuggets zdecydowali się nie zmieniać krycia na pierwszej zasłonie, a na drugiej Jokic wyszedł wyżej, tak jak w pierwszym posiadaniu, wymuszając na Hardenie stratę. Clippers wrócili do tej akcji po czterech minutach. W rogu czekał Kris Dunn, a pierwszą zasłonę stawiał Norman Powell. Nuggets znowu nie zmienili na niej krycia, a Jokic ponownie wyszedł do pułapki. Harden wyszedł z niej podaniem i otworzył Zubacowi drogę do kosza. Russell Westbrook zdecydował się nie odpuszczać w rogu Dunna. Następnie ta zagrywka pojawiła się w dogrywce. Pierwszą zasłonę stawiał Kawhi Leonard, Nuggets zmienili na niej krycie. Jokic ustawiony był na równi z rolującym Zubacem. Murray ustawiony był w pozycji do pomocy, odpuszczając w rogu całkowicie Dunna, do którego poszło podanie. Minutę później Nuggets ponownie na pierwszej zasłonie zmienili krycie, a na drugiej Jokic wyszedł do podwojenia, by widząc zamiar Hardena wrócić do Zubaca i w porę przejąć piłkę. W drugim meczu pierwsza zasłona służyła wyłącznie do wymuszenia zmiany krycia. Dwa razy wysłany do niej został Kris Dunn. Za pierwszym razem Clippers przeszli do pick and rolla z Zubacem, Jokic czekał w dropie, a broniący Dunna obrońca blokował podanie do Zubaca, co skończyło się stratą. Clippers wrócili do tej akcji w czwartej kwarcie. Co istotne, w tym posiadaniu nie było Krisa Dunna. Harden na pierwszej zasłonie wziął sobie Murraya, a na drugiej został podwojony. Jokic nie zdążył w porę wrócić do Zubaca, do którego poszło podanie. Zubac ściągnął pomoc, przyszła ona z rogu, co oznaczało, że tam odpuszczony został Kawhi Leonard. Na dwie minuty przed końcem meczu numer dwa ta akcja pojawiła się ostatni raz. Pierwszą zasłonę stawiał Kris Dunn, ale tym razem Nuggets nie zmienili na niej krycia. Na drugiej zasłonie Jokic podwoił Hardena, by na czas wrócić do Zubaca. Clippers zresetowali akcję i szukali punktów w inny sposób. W pick and rollu Kawhia z Krisem Dunnem, od którego Nuggets mogli łatwo podwoić Kawhia. Tym samym Clippers w tych dziewięciu posiadaniach zdobyli łącznie dziesięć punktów. W czterech z nich na parkiecie nie było Dunna. Clippers zdobyli wtedy osiem punktów. W pozostałych pięciu tylko dwa. Rachunek zatem jest prosty. Akcja działa, ale pod warunkiem, że nie uczestniczy w niej Dunn, od którego Nuggets w umiejętny sposób mogą skracać przestrzeń na parkiecie. Na starcie playoffów zdążyliśmy zobaczyć kilka skip passów, które były reakcją na przeciążenie przez defensywę silnej strony kosztem pozostawienia jednego strzelca na słabej stronie. Jeden taki przerzut Tyrese'a Haliburtona z pierwszego meczu uwypuklił w pigułce słabości obrony Milwaukee Bucks. Posiadanie zaczęło się od akcji pick and pop Haliburtona z Milesem Turnerem, czyli podstawowej zagrywki Indiany Pacers. Ryan Rollins nie dał się przejść kozłującemu, lecz z jakiejś przyczyny Brook Lopez wyszedł do podwojenia lub zmiany krycia. To już na początku niepotrzebnie złamało obronę Bucks. Lopez jednocześnie pokazał, by ktoś doskoczył do popującego Turnera. Do centra Pacers wybiegł Kyle Kuzma, zostawiając Andrew Nembharda w narożniku. Właśnie tam poszło podanie. Kuzma w połowie drogi zauważył, że do Turnera idzie też Rollins, który tylko rozłożył ręce. Pytanie, kto zawinił?
W pierwszym meczu Pacers zagrali piętnaście pick and rolli, w których Turner stawiał zasłonę, a bronił go Lopez. Zdobyli w nich jeden przecinek pięćdziesiąt osiem punktu na posiadanie. Wszystko zaczynało się od centra Bucks. Robił to, co było dla niego wygodne i po wykonaniu swojej sekwencji wyłączał się z dalszej części akcji lub był spóźniony. Swoim ustawieniem wpakowywał pozostałych zawodników na miny, niezależnie od tego, czy wychodził wyżej, czy czekał nisko. Próbowali je rozbrajać rotacjami, przy czym te wymagały pełnego zrozumienia, a z tym w Milwaukee bywa różnie. Poszczególni zawodnicy nie wiedzą, gdzie mają być i kogo powinni pilnować. Ich komunikacja szwankuje. To spada na trenera. Taurean Prince może być najbardziej zagubionym obrońcą w tych playoffach. Schemat kozłów skupia się na przedwczesnej pomocy, nawet wtedy, kiedy obrońca nie da się minąć kozłującemu. Widzieliśmy to w drugim meczu, gdy Bucks zaczęli pewniej zmieniać krycie. Nie ufają swoim obrońcom, przez co za często nie dają zapracować rywalowi na reakcję. Sami mu ją wręczają. Pod tym względem mają wiele wspólnego z Memphis Grizzlies. Doc Rivers próbuje to maskować strefą, która potrafi przynieść dobre efekty, dopóki Pacers nie przypominają sobie, że mogą dalej atakować ją dwójkowymi akcjami. Do tego ich pomoc nie robi różnicy, a jedynie pozostawia dogodne pozycje. One są dostępne przez większość spotkania, zrywy Milwaukee niekoniecznie napędza dobra obrona, a to, że Indiana pudłuje niecelowo pozostawiane jej rzuty. Obrona, przeciwko której trzeba zapracować na reakcję, to z pewnością Oklahoma City Thunder. Przekonał się o tym Jaren Jackson junior, silny skrzydłowy Memphis w pierwszych pięciu kwartach serii z najlepszą drużyną sezonu regularnego zdobył sześć punktów, pudłując piętnaście z osiemnastu oddanych rzutów. Niezależnie od tego, czy był broniony przez centra, czy niższego gracza, na przykład Alexa Caruso. Thunder decydowali się przeważnie nie podwajać tego matchupu. Jeżeli już, to robili to umiejętnie, doskakując z dołu, skąd na bloku trudniej podaniem skarcić podwojenie.
The depth of the Thunder.
Morant misfires.
Pomagając z góry, starali się przerwać Jacksonowi kozioł.
Some bad habits at the end of game one, knowing you got to turn around and play game two in two days.
Nie zostawiali wolnych pozycji na dystansie, dwa razy taką pomoc wykorzystał Desmond Bane w play-inowym spotkaniu z Dallas. Thunder decydowali się również na nie w sytuacjach, w których wyczuli możliwość przechwytu. Rotacjami mogli ratować agresywniejsze wyjścia. Jacksonowi udało się wymusić korekty w obronie Thunder w drugiej, a zwłaszcza trzeciej kwarcie meczu numer dwa. W tym okresie zamienił na punkty dziewięć z dwunastu rzutów, lepiej radząc sobie z niższymi graczami. Dodatkowo pojawiły się dwójkowe akcje z Ja Morantem, zaczął również podejmować szybsze decyzje. Więcej było też dla niego posiadań w spot-up, które dawały mu miejsce do rozpędzenia się. W czwartej kwarcie Grizzlies nie byli w stanie dłużej ich generować. Część to wynik ich decyzyjności, a część to efekt bardziej fizycznej defensywy Thunder, która śmielej zaczęła wysyłać do Jacksona pomoc. O K C utrudniało też podania otwierające. Do tego Mark Daigneault desygnował do pilnowania Jacksona różnych obrońców, w tym Lu Dorta, który momentami nawet go frontował. J J J oddał w tym czasie sześć rzutów wolnych, poza tym nie zapisał się w statystykach.
Jalen Green po nieudanym debiucie w playoffach na siedem punktów i trzy na piętnaście z gry odpowiedział występem, w którym zdobył trzydzieści osiem oczek, trafiając trzynaście z dwudziestu pięciu oddanych rzutów. Green wyszedł na mecz numer dwa z innym nastawieniem, przynajmniej na początku podaniami szukając swoich kolegów. Uzbierał sześć asyst, o cztery więcej niż w pierwszym spotkaniu z Warriors. Mógł mieć ich więcej, gdyby koledzy zamieniali częściej jego podania na punkty lub gdyby przy niektórych wjazdach ich dostrzegał. Jednak tych drugich sytuacji było znacznie mniej. Dzięki temu, że podczas wjazdów nie patrzył na nie tak tunelowo, z biegiem meczu otwierało się dla niego więcej miejsca. Ponadto Rockets przestali dla Greena szukać zmian krycia ze Stephem. W meczu numer jeden nie zdobył w nich punktów, pudłując cztery rzuty. Okazywały się one pułapką nie tylko dla obwodowego drużyny z Teksasu. Tutaj Tari Eason krzyczy Alpi do Alperena Şenguna,
With him in, Golden State plus twenty.
pokazując mu się na dobrej pozycji ze Stephem. Şengun decyduje się na podanie do Easona, lecz kończy się ono stratą. W meczu numer dwa Green miał jedno posiadanie z rozgrywającym rywala. Widać było, że chce coś zmienić w stosunku do poprzedniego meczu i zdecydował się na łatwe do rozszyfrowania podanie, które zakończyło się przechwytem. Rockets stawali się w tych posiadaniach zbyt przewidywalni. Warriors mogli zostawać przy pozostałych graczach i umiejętnie skracać przestrzeń. Na swoje szczęście Houston od nich odeszło i zaczęło dla Greena szukać innych matchupów.
Step back three, Green, got it! Jalen Green, what a night!
Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli materiał się podobał, zostaw lajka i do zobaczenia.